Śnieżyce miały okrutny sposób połykania dźwięków, jakby świat wstrzymywał oddech w obawie przed tym, kogo zimno może zabrać następnym razem. W mroźną grudniową noc ulice miasta były niemal puste, z wyjątkiem kilku zdesperowanych dusz próbujących uciec przed zimą. Samochody ślizgały się, ich reflektory przecinając ciemność, a chodnik migotał pod warstwami lodu. Ale przed strzelistym budynkiem korporacyjnym, pod migoczącym blaskiem latarni ulicznej, mała, drżąca postać siedziała skulona przy betonowej ścianie. Jej ubrania podarte, skóra blada, oddech mglił się słabymi podmuchami. Wyglądała, jakby świat o niej zapomniał. Gdy wiatr smagał chodniki, mała dziewczynka w różowym płaszczyku pociągnęła z naglącą rozpaczą w głosie za rękaw ojca. Proszę, pomóż jej, tatusiu, szepnęła, wskazując na drżącą postać. Ta jedna prośba stała się iskrą, która miała przepisać losy wszystkich stojących tam osób. Jeśli wierzysz w życzliwość, współczucie i drugie szanse, proszę, polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj kanał Życzliwości. I powiedz nam w komentarzach, skąd oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę pomaga tym historiom dotrzeć do większej liczby serc. Ardan Hale, szanowany prezes znany z zaciętych strategii biznesowych, ale delikatnego rodzicielstwa, wracał do domu z córką Merą, gdy ta zatrzymała się jak wryta. Miała tylko 6 lat, a jednak jej serce widziało rzeczy, które większość dorosłych przeoczała. Ardan podążył za jej spojrzeniem i poczuł, jak coś boleśnie się w nim przesuwa. Dziewczyna na ziemi, wątła, drżąca, ledwo przytomna, wyglądała na nie więcej niż 20 kilka lat. Śnieg osiadł w jej włosach, a cienki koc był przemoczony, nie dając żadnej ochrony przed gryzącą zimą. Ardan przykucnął powoli, uważając, by jej nie spłoszyć, ale ona nawet nie podniosła głowy. Była zbyt słaba. W tej chwili zrozumiał, że to nie jest zwykły akt dobroczynności. Gdyby ją tam zostawił, mogłaby nie dożyć wschodu słońca. Delikatnie owinął swoim płaszczem jej ramiona i podniósł ją, jakby nic nie ważyła. Mera trzymała się jego ramienia, obserwując szeroko otwartymi, zatroskanymi oczami. Razem pognali przez wirujący śnieg w kierunku jego samochodu. Imię dziewczyny, jak się później dowiedzieli, to Sarafine Vale, cicho mówiąca, inteligentna, niegdyś pełna marzeń, ale złamana przez okoliczności, które wymknęły się spod jej kontroli. Opuściła rodzinę zastępczą z powodu wieku, straciła pracę przez zwolnienia, a gdy jej niewielkie oszczędności zostały skradzione, jej życie rozpadło się szybciej, niż mogła je odbudować.
Ardan słuchał cicho, gdy mamrotała fragmenty swojej historii podczas pierwszych dni rekonwalescencji. Jej głos drżał nie tylko z zimna, ale z pamięci o tym, jak szybko życie może się rozpaść. Ardan zaoferował jej tymczasowe miejsce do zamieszkania, ciepły pokój gościnny, posiłki, bezpieczeństwo, nic ekstrawaganckiego, po prostu przywróconą ludzką godność. Na początku Sarafine się opierała, czując się zawstydzona i niegodna, ale łagodna obecność Myry zmiękczyła jej wahanie. Mira siadywała przy niej, ofiarowując rysunki, opowieści i małe, niewinne uśmiechy, które zdawały się wciągać nadzieję z powrotem w serce Sarafine. Powoli wracały siły Sarafine. Zaczęła pomagać w domu, potem asystować Ardanowi w drobnych zadaniach administracyjnych, by odwdzięczyć się za jego dobroć. Ardan zauważył, jak zdeterminowana była, jak szybko się uczyła, jak wdzięczna pozostawała. Nawet za najdrobniejsze rzeczy. Nigdy nie prosiła o więcej. Chciała tylko znów stanąć na własnych nogach. I gdy nadeszła wiosna, jasna i pełna możliwości, Sarafine podjęła trudną decyzję o odejściu. Ardan zaoferował jej pracę w swojej firmie, ale Sarafine odmówiła. Chciała udowodnić sobie, że może zbudować swoją przyszłość własnym wysiłkiem, nie dzięki czyjejś litości. Z mocnym postanowieniem znów wkroczyła w świat, niosąc pamięć o tamtej śnieżnej nocy jako przypomnienie o życzliwości, która uratowała jej życie. Ardan uszanował jej wybór, choć Mira płakała, gdy odchodziła. Sarafene obiecała, że będzie w kontakcie, ale życie ma sposób na rozdzielanie ludzi, a miesiące zamieniły się w lata bez wieści. Ardan często zastanawiał się, co się z nią stało. Czasami przeszukiwał twarze w tłumie, mając nadzieję, że dostrzeże jej blond włosy lub zdeterminowane światło w oczach. Mira, dorastając i stając się z roku na rok mądrzejsza, nadal pamiętała ją żywo. Ale pory roku się zmieniały, życie toczyło się dalej, a Sarafine stała się gorzko-słodkim wspomnieniem. Kimś, kogo raz uratowali, kimś, kto nauczył ich cichego piękna współczucia. Nigdy nie wyobrażali sobie, jak dramatycznie powróci. Minęło 7 lat, zanim nadszedł ten moment. Ardan uczestniczył w ważnej gali charytatywnej organizowanej przez Hale Industries. Sala wydarzeń lśniła elegancją, kryształowymi żyrandolami, wypolerowanymi podłogami, gośćmi ubranymi w migoczące wieczorowe stroje. Głównym punktem wieczoru było ogłoszenie ogromnego partnerstwa filantropijnego, ogólnokrajowej inicjatywy mającej na celu wspieranie bezdomnej młodzieży, zapewniającej schronienie, edukację i możliwości zawodowe. Ardan sfinansował osobiście znaczną część, zainspirowany jedną zimową nocą, której nigdy nie zapomniał.
Gdy goście szeptali z podziwem, koordynator wydarzenia ogłosił głównego prelegenta. Gdy weszła na scenę, sala zamilkła. Sarafine Vale, ale była przemieniona nie do poznania. Stała wysoko, pewna siebie, promienna. Jej włosy były schludnie ułożone, postawa silna, a oczy błyszczały mieszanką wdzięczności i siły. Stała się założycielką szybko rozwijającej się organizacji non-profit poświęconej pomocy opuszczonym młodym kobietom. Jej organizacja wydobyła setki z bezdomności, oferując doradztwo, szkolenia zawodowe i bezpieczne mieszkania. Sukces Sarafine nie był zbudowany na współczuciu. Był zbudowany na odporności wykutej z bólu. Kiedy przemawiała, jej głos niósł się przez salę jak cicha burza. Szczerze dzieliła się swoją podróżą, nie ukrywając nocy, gdy spała na zimnych chodnikach, ani poranka, gdy obudziła się wierząc, że życie nie ma już dla niej nic. Ale potem zrobiła pauzę, patrząc w stronę publiczności z emocjami drżącymi pod jej słowami. Wyjaśniła, jak jej życie zostało uratowane nie przez szczęście, ale przez jednego ojca i jego córkę, którzy odmówili przejścia obojętnie obok jej cierpienia. Powiedziała, że ich dobroć rozpaliła ogień, który kierował jej ścieżką. Że każde życie, którego dotknęła przez swoją organizację non-profit, było zmarszczką współczucia, które kiedyś otrzymała. Ardan poczuł guzek w gardle. Meira, teraz nastolatka, siedziała obok niego ze łzami płynącymi po policzkach. Kiedyś uratowali jej życie, ale teraz ona ratowała niezliczone inne. I gdy oczy Sarafene w końcu spotkały się z oczami Ardana przez salę, zmiękły z rozpoznaniem i niewypowiedzianą wdzięcznością. Zeszła ze sceny i podeszła prosto do nich. Ponowne spotkanie było ciche, emocjonalne, przepełnione wspomnieniami miejsca, w którym się wszyscy zaczęli. Sarafine wyjaśniła, jak pracowała niestrudzenie. Studia, prace dorywcze, praca wolontariacka, napędzana pragnieniem, by uczcić okazaną jej dobroć. Powiedziała Ardanowi, że wróciła nie tylko, by mu podziękować, ale by kontynuować ich wspólną misję budowania świata, w którym nikt nie zostałby na mrozie i zapomniany na ulicach. Jej sukces nie był już jej własny. Był czymś, co chciała pomnożyć, przekazać dalej, rozprzestrzenić, gdzie to tylko możliwe. Przez salę błyskały flesze aparatów, ale chwila między nimi pozostawała osobista, zakorzeniona w czymś głębszym niż uznanie czy osiągnięcie. Była to chwila, w której współczucie dopełniło swojego kręgu. Miera mocno przytuliła Sarafinę, tak jak chciała to zrobić lata temu na zaśnieżonym chodniku. A Sarafin zamknęła oczy, pozwalając, by ciepło przynależności wniknęło w jej kości. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę, polub, udostępnij, skomentuj i zasubskrybuj Opowieści Viralowe. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować dzielenie się historiami, które inspirują do dobra. Zanim zakończymy, powiedz nam w komentarzach, jaka lekcja z podróży Sarafine zainspirowała cię najbardziej.